Hrubieszowskie Stowarzyszenie Eksploracyjno-Historyczne Grossus. Ja nazywam się Dagmara Chrzanowska, jestem studentką pierwszego roku studiów magisterskich. Jesteśmy studentami z pasją.
Oczywiście, ja tak jak żona również jestem studentem pierwszego roku na kierunku Bezpieczeństwo Narodowe i wspólnie z żoną i też innymi uczestnikami tworzymy Hrubieszowskie Stowarzyszenie Grossus. Działamy na rzecz zachowania dóbr kultury, dziedzictwa narodowego. Przede wszystkim chcemy wśród młodych osób zapoczątkować pasję poznawania historii, poszukiwania zaginionej historii, a także działania na rzecz zabytków znalezionych. Tak naprawdę do muzeum staramy się oddawać jak najczęściej pozyskane zabytki. Tutaj dosyć ciekawym zabytkiem, który możemy odwiedzać właśnie i oglądać, jest depozyt naczyń codziennego użytku znaleziony właśnie w miejscowości Ubrodowice. Są to naczynia z okresu pierwszej wojny światowej.
Jesteśmy studentami może troszeczkę po terminie, aczkolwiek staramy się, żeby wszystko było tak jak należy. Ale jeśli jest pasja, jeśli jest chęć, jeśli stawiamy sobie jakiś cel do realizacji, to myślę, że da radę to wszystko pogodzić. Przede wszystkim chcieć. Zachęcamy wszystkich chętnych, potencjalnych chętnych oczywiście, do studiowania na Akademii Zamojskiej, ponieważ atmosfera jest bardzo sprzyjająca dla każdego studenta. Kadra zawsze jest pomocna studentowi, wychodzi naprzeciw wymaganiom, naprzeciw oczekiwaniom, także jak najbardziej polecamy. Jesteśmy bardzo zadowoleni.
I może tutaj jeszcze taką jedną rzecz dodam, bo właśnie studia umożliwiły nam założenie właśnie tego stowarzyszenia, otworzyło nam perspektywy na, na szersze perspektywy na świat i właśnie dzięki uczelni, w drodze na uczelnię powstało nasze stowarzyszenie tak naprawdę. W drodze na uczelnię ustaliliśmy, że warto zadziałać w tym kierunku i stworzyć coś, coś lepszego, coś, co będzie w przyszłości dobrze prosperowało i będzie pokazywało, jak można postępować.
Uczelnia to nie tylko studiowanie, także to są relacje gdzieś pomiędzy zdobywane, przede wszystkim też otwarcie się na świat i zdobywanie takiej otwartości, odwagi, co jest bardzo cenne w dzisiejszych czasach.